No cześć. Muszę zdemontować ostrze, bo się stępiło. I pokażę Wam, jak naostrzyć i jak wyważyć. No jest to ważna sprawa, zwłaszcza wyważenie, bo maszyna to mocno odczuwa i takie wibracje mają bardzo no, zły wpływ na nie tylko koszenie, ale i na silnik, i na samego użytkownika. Dobra, idę naostrzyć to. No jak widać, ostrze no jest tępe. Ta krawędź jest nawet tutaj przez kamienie uszkodzona. No już ten nóż troszkę popracował, ale należy mu się jakieś tam ostrzenie. Czym ja ostrzę? No, zakładam w imadło nóż i zwykłą tarczą szlifierską, ale taką do szlifowania, nie do cięcia, tylko do szlifowania ostrze. To jest taka gruba tarcza. W żadnym wypadku żadnych tam cienkich tarcz nie stosować, bo mogłaby być rozerwana przy takim ostrzeniu. I teraz tak. Duża tarcza, znaczy gruba tarcza. I jadę całą tą powierzchnię od początku, od środka ostrza do zewnętrznej części, aż będzie równa i bez żadnych tutaj takich ubytków i, i, i będzie pod kątem tam około tych czterdziestu kilku stopni. No jedną stronę przeszlifowałem, teraz drugą będę szlifował mniej więcej do tego samego kąta tych czterdziestu paru stopni.
Dobra, ostrze jest przeostrzone, wyostrzone jest. I teraz jak ja to wyważam? No ja wiem, że tam niektórzy biorą na śrubokręt, tam kładą na krawędź śrubokręta, o tak jakoś. No ale to daje dosyć takie, no nie za bardzo te wyniki, bo to może być jednak dalej te ostrze nie wyważone. W jaki ja sposób to robię? Taką taśmę, zwykłą taśmę taką yy, srebrną, która jest dostępna w sklepach, naklejam na środek, na środek tego ostrza, odcinam. O. Teraz tak mocno ją przyciskam, odciskam, żeby się pojawił ten punkt mocowania. I teraz w wimadle przykręcam, a to jest klucz taki chyba torksowy albo imbusowy. I dokładnie na środku podpieram tego klucza. I tak, żeby on jak najbardziej był zawiśnięty. O właśnie, o. Żeby zawisł. Teraz widać, że ta jedna strona jest lekko przeważająca. Ta strona jest lekko przeważająca. To też dokładnie można sobie wyczuć. No to jeżeli jest za ciężka, no to przeszlifować ją jeszcze raz. O, już prawie stoi równo. No, czyli wystarczy na takim, na takiej taśmie podeprzeć ostrze i ta równowaga, jeżeli będzie już na takim ostrzu, no to będzie naprawdę już dobrze. Ja kiedyś chciałem kupić takie urządzenie do wyważania, no ale ono jest drogie, tam trzysta złotych, czy tam ponad trzysta złotych, a to po co, nie ma takiej potrzeby. No. Także jakby ktoś chciał wyważyć tak domowym sposobem, to tylko w taki sposób. Dobra, idę to zamontować i będę dziabał dalej. Trzymajcie się, cześć.